Cześć, cześć, cześć! To wasza znowu Wani, co tydzień robię odcinki. Live'y też będą. Na razie live'ów nie robię, bo muszę odzyskać konto, bo z obcego konta nie będę robić live'ów. Jak tam się trzymacie? Niedługo wakacje, wyjeżdżacie gdzieś? Jak nauka, jak wam się podobała ta zdalnie? Pewnie męcząca. Dzisiaj mamy nową, nową aktualizację. Dzisiaj mamy aktualizację Srebrnej Polany. Zobaczymy, ja już widziałam ten spoiler, jak ona wygląda. Nie wymienili, widzę tego zamku tutaj. Pojedziemy sobie, zobaczymy na piechotę. Mi się wydaje, że lepiej mi wychodzą odcinki niż live'y. Jak, jak sądzicie tak podobnie, to dajcie znać pod komentarzach. Nie dajcie w ogóle to znać yy, na komentarzach, czy chcecie mieć, czy chcecie nową Srebrną Polanę, czy starą. O, proszę, więcej drzew mamy, proszę bardzo. O. Jaka fajna muzyka. O, tu koniki mamy. O, proszę bardzo, tu koniki mamy. Proszę bardzo, przeskoczymy. No, patrzymy dalej. O, tutaj leżą me. Lubię owce, bardzo lubię owce. Ja kocham zwierzęta. No, nic takiego dużo by to nie pozmieniali. Dajcie w komentarzach, czy wam się aktualizacja podoba dzisiejsza. Ile ją oceniacie. Farma Steve'a została, wyścig ten jest ten sam, pojedziemy na ten wyścig. Do dwudziestego trzeciego jeszcze jest Umbraja, ale to może zdążycie. Tylko muzykę zmienili. No, mi się, mi się podoba ta Srebrna Polana. Dla nowych graczy to coś nowego będzie, bo jak oni zaczynają grać. O, widzicie jak, jak teraz wyścig zrobiony jest? Popatrzcie. To nie będą pamiętać, jak była stara Srebrna Polana. Ja ją zapamiętam, jak fajnie wyglądała. A za tydzień co z latem będzie. Jak co roku. Wracając do tych moich banów. Napiszcie do nich, piszcie do nich non stop. Bo mi się wydaje, że to boty odpisują, bo oni kopiują wklej jedno to samo, że nie ma możliwości odbanowania konta. A ja wiem, że jest możliwość odbanowania konta. Tylko ja się po prostu nie chcę. Nawet nie chcą podać maila do biura. Biuro odpisują, że nie ma możliwości. A ja wiem, że jest możliwość. Tylko im się po prostu nie chce. Pomóżcie mi wygrać te dwa konta, bo naprawdę za dużo wydano. Nie będę robić czwartego konta, bez jaj.
A jak w ogóle się czujecie? Znowu jakieś nowe wirusy są znowu. Jakaś delta i tenda jakaś. Uważajcie naprawdę na siebie, bo naprawdę, bo ja już jestem wymęczona tym, tym wszystkim. Pojedziemy sobie tutaj. Tamten zamek, co tam jest, to nie wymienili go. Gorące ziemniaczki? Co to kurde jest? Aha, ciuchy te, co nie mają stetyków. To jest nocleg. Burmistrz tu jest. A sprawdźmy, co tu w środku jest. O właśnie, usiądziemy sobie. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba ta nowa Srebrna Polana, czy nie. Czy wolicie starą? Bo mi się podoba ta nowa Srebrna Polana. Dobrze, aby dali jeszcze więcej jakichś zadanek, bo takie aktualizacje to po, no tylko nakręcić co pięć dziesięć minut będą trwać, no nie. Nie zmienili. Nie zmienili, myślałem, że to zmienią coś.
Ewa Różańska. Kobietami jakiegoś czasu z niepokojem przygląda się, jak
Cieszę się, że cieszę się, że kolega mi użyczył konta, że mogę nagrywać dla was aktualizację, że nie, że nie będę po prostu ten, nie będę po prostu do tyłu, jak to się mówi.
Dopiero teraz wracasz ze szkoły?
Bo teraz będzie miesiąc, jak na wanie mam blokadę.
Znowu spodnie.
Musicie też na swoich odcinkach y, mówić i na swoich live'ach, jak macie y, problem z tym <clears throat> z banami, bo naprawdę i do wymiany też powinna być ten cała obsłu obsługa klienta, bo w ogóle nie pomagają. Myślę, że co pojedziemy? Zobaczymy, co tu jest. Tu też jakieś ciuchy, wiejska chatka. Fajnie się nazywa. A to nie.
Bardzo serdecznie zapraszam. Przy okazji
Mm, mi się podoba, mi się mega podoba. Fajna Srebrna Polana. Tylko szkoda, że tego zamku nie, nie zmienili. Musicie nagłosić też sprawę tych banów, żeby oni, nie, żeby oni wiedzieli, że nie damy się, że, że nie poddamy się i wywalczymy te dwa konta.
Ja jeszcze teraz skoczę po butów do sklepu, ale zaraz będę z powrotem w domu.
Tak. Mam nadzieję, że zobaczę. Moi sąsiedzi są niepoważni. Poświęcają się karierze, a jej syn przewija się w domu bez żadnego nadzoru.
Nic nie zmienili tutaj, myślałam, że zmienią.
Żal mi go. I widać, że jest przez to przygnębiony.
Pojedziemy jeszcze do tego balonu, poszukam jeszcze ten siodło pod ten czaprak. Znaczy, siodło pod czaprak, tak, bo coś widzę, że czternaście tylko szybkości jest, a powinno już być siedemnaście.
Wolałabym mieszkać u siebie.
Pojedziemy do tego balona sobie. A jak się w ogóle poprzednia wam aktualizacja podoba, bo ja nakręciłam i gdzieś zgubiłam to nagranie, i bo mówiłam tam o tolerancji, o L G B T. I powtórzę jeszcze raz, bo może, bo nie powiedziałam. Ja nie jestem tolerancyjna, ja się przyznaję, każdy ma inne zdanie. Ja po prostu wierzę w Boga i będę wierzyć do końca moich dni. Bóg stworzył kobietę i mężczyznę i tak powinno być do końca życia, a nie, że kobieta z kobietą, facet z facetem, albo bi, albo homoseksualista, albo transwestyta. Ludzie to są po prostu chorzy i, nie, i po prostu nie trzeba się z nimi przyjaźnić, bo oni po prostu są ateistami i oni nie wierzą w Kościół i tak dalej. I, i miejcie dobry przykład, co się działo ten rok temu. Jak obrażali Matkę Bo- Bożą i zrobili z niej tęczę. To są uczucia religijne po prostu ten. Moim zdaniem to są, to jest dla, dla chrześcijan po prostu obraza. I tyle.
A to mieszkanie.
I kiedyś to za, za to będzie kara, niestety.
Jak to się okazuje, chce się
Ten czaprak mam.
Tylko jakim kosztem to wszystko? Nie wiem, jak oni mogą tak zostawiać dzieciaka dzień w dzień samego.
To siedem. To...
Będzie siedział sam na dwustu metrach? Pewnie się sąsiadów coś ściągnie.
Nawet piszę, patrzcie. Do jakiej koni musi być.
Jak robisz kolację?
Dobra, zobaczymy, czy się statystyki, statystyki zmieniły. Poczekajcie.
Jego rodzice są
Nie. Ale trzeba dalej trenować. Może pojedziemy na ten jeszcze, na ten wyścig. W chmurach. Jak chcecie, żebym z kimś zagrywała aktualizację, to dajcie znać. Pod komentarzem. I wtedy podajcie imię, znaczy swój nazwę niku. Ja tylko jestem na jednym serwerze, ale jak Magda, bo ja jestem w klubie Magdy i zawsze zmieniamy serwery, ale, ale jak chcecie odcinki na Thunder River, to dajcie znać.
Czasem się nie mówię, że
Muszę tą, dzisiaj tego konia dzisiaj muszę wytrenować. W ogóle tutaj chcę trzydzieści tysięcy czy czterdzieści tysięcy stajkosów naładować, żeby pokupować wszystkie rasy, które miałam na wani. Bo nie będę miała zaraz co trenować. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Nie mogę tych siedemdziesięciu tych y, potków uzbierać. Wow, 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 wow. Też macie tu problem z takim wyścigiem, dajcie znać na komentarzach. I czy chcecie jakieś jeszcze, jakieś, jakieś odcinki z innych gier, też dajcie znać. Wszystko z S S O. Jak ktoś ma Instagrama mojego, to dzisiaj dam do relacji się i ten. Tam będzie tak czy nie.
Trzymaj się, pa! Laura uważa, że telewizja i internet są dobrym środkiem
No. Która wam się aktualizacja w ogóle podoba? Dajcie znać na komentarz, czy ta tydzień temu, czy ta teraz. Bo mi, bo mi się Srebrna Polana podoba. Ładnie ją zrobili. Trzeba, musicie też na swoich filmikach głośno mówić też o banach. Na, na ten, na live'ach też głośno o banach mówić. Yy, bo nie może być tak, że ktoś mi blokuje za nic. Nie chcą mi pomóc. A zaraz będą wakacje i znowu ich nie będzie do września. I cieszycie się, że, że jedenastego sierpnia będą te smoki? Bo ja dwa te konie kupię, ubranie kupię i płaszczki kupię. Brakuje mi na tym koncie u kolegi tak, te runiczne konie, co były w tym roku i te, i te ryby. Gdyby przywrócili jeszcze te ryby i runiczne z płaszczkami, tylko teraz tak. Dobra, zaraz wracam.
Muszę od siebie ruszyć do Olga, jedyne co życie w Warszawie.
Dobra. Przejechaliśmy sobie.
Ale na wieczór?
Pamiętaj, nie dawaj, nie, pamiętajcie, nie dawajcie się. Walczcie o swoje, nawet jeżeli straciliście konto. Nie otwierajcie nowych. Nie dawajcie im zarobić, to może wtedy upadną. Bo i wtedy zyski mają od nas. A mnie, a mnie po prostu zaskoczyło, że dwa razy zostałam z, z, tak samo potraktowana. Ja myślałam, że, że po prostu ktoś mnie zgłosił za to, że ja przeklinam na czacie, ale no. Ale widzicie. No i tyle chciałam pokazać tej Srebrnej Polany. Nie, nie muszę więcej już chyba nagrywać. Może za, ty, może za tydzień będzie więcej co do pokazania, może jest lato, może będą jakieś zadanka w końcu. Jakby, jakbyście mnie chcieli szukać, to jestem tylko na Thunder River. Yy, I zawsze wchodzę o wpół przed jedenastą, bo moja przyjaciółka ma live'y i muszę pilnować czatu. Jedynie jeżeli ona gdzieś wychodzi, to zawsze mu, zawsze jestem, na przykład byłam tydzień temu w niedzielę cały dzień prawie na grze. Możecie mnie znaleźć. Pod tą nazwą, co tutaj będzie wyświetlona na, na tym, na filmiku. No i tyle chciałam powiedzieć, no i piszcie pod komentarz, czy wam się podoba Srebrna Polana, czy nie podoba wam się, czy chcieliście starą Srebrną Polanę, czy nową. No i trzymajcie się do następnej aktualizacji. I jak będzie, będę miała możliwość, to nagram odcinki. Znaczy nagram live'a. Trzymajcie się, cześć, pa!